That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.
Dzień dobry, proszę Państwa. E, Ja jako student biologii eksperymentalnej chciałbym Państwa zaprosić na nową serię odcinków, które będą się zwały Kuchnia Eksperymentalna. Pewnie Was zaskoczymy nieraz jeszcze. Mam nadzieję, że będzie to bardzo sławny program kulinarny na YouTubie. Ja jako początkujący vloger chciałbym zapewnić, że będzie to bardzo super i inicjatywa ta wyszła z, ode mnie, od, od współtworzycieli kanału Kasetony czternaście Kradzione. Także, proszę Państwa, zapraszam.
Okej, także w dzisiejszym odcinku przygotujemy przepyszną lemoniadę z rzeczy, które wszyscy powinni mieć pod ręką w każdej kuchni. Także na początek potrzebujemy jakiś dzbaneczek. Weźmy taki, tutaj właśnie dobry, taki dwulitrowy, elegancki, z takim dynksem śmiesznym, żeby można było sobie elegancko później nalać. No ale co jeszcze nam będzie potrzebne? Ano potrzebujemy kwasek cytrynowy do zrobienia przepysznej lemoniady. Ja używam takiego, bardzo dobry, stężony, z witaminą C, ze wszystkim. Oczywiście potrzebujemy też wodę. Woda, no jaka tam może być, z czajnika, ja używam akurat takiej, jest dobra, smaczna, polecam generalnie. Następna rzecz to oczywiście potrzebujemy też cukier, pyszny cukier, zwykły taki, a my kupiliśmy w Biedronce chyba.
Tak, tak.
No, nadaje się każdy. Także co? No, bierzemy nasz kwasek cytrynowy, bierzemy sobie łyżeczkę, a jak o trochę, tylko tyle, bo to jest naprawdę bardzo mocne, bardzo stężone, a nawet za dużo. O, coś, coś, coś mniej więcej tyle. I ciach do dzbaneczka, elegancko. To na bok. Łyżeczkę cukru, tak, bo lemoniada, no oprócz tego, że z pysznej cytrynki i z kwasku, no musi być też troszkę słodziutka, bardziej kaloryczna, prawda? Także bach!
To, to może majonezu damy trochę jeszcze.
Nie, majonezu to w innym odcinku. O majonezie to cały odcinek zrobimy. Także bach, elegancko, łyżeczka tego cukru. No i teraz woda, proszę Państwa, woda oczywiście, no nie wiem, czy mi starczy taka buteleczka tutaj. O, tu można tak zakręcić, spróbować wir... O, jak się leje elegancko, taki, prawda, my life hack przy okazji. No nie starczyło, ale to możemy dolać zwykłej tutaj przygotowanej, elegancko.
Ciach. Tutaj to odstawiamy na bok, nie będzie nam potrzebne. Zakręcamy sobie elegancko. Prawda, tu się wszystko elegancko rozpuściło, tego nie trzeba mieszać, tego nie trzeba mieszać, naprawdę. No i tak sporządzoną lemoniadę bierzemy sobie na jakiś kubeczek, stakan elegancki jakiś. Ciach, tutaj akurat ten mój dzbanek ma ograniczoną przepustowość, więc ja sobie to podnoszę, wy tego nie musicie robić, zależy od dzbanka, prawda, może być też bez zakrętki. I lejemy sobie pyszna lemoniada, oj, oj, oj. A jeszcze można dać lodu w upalne, ciepłe dni, to już w ogóle naprawdę. Taka lemoniada podana na imprezie na pewno ostudzi rozgrzane dobrą zabawą towarzystwo. W upalne dni można zastosować taką podkładkę, ja używam właśnie z takiej lodówki turystycznej, można sobie podłożyć elegancko, tutaj dobrze by pasowała słomka, ale jeżeli nie macie słomki, tak jak my, możecie zawsze użyć rurkę od cewnika. Także polecam, pozdrawiam, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Kajba, chodź dziennik sobie zobaczysz.
Dobra, zaraz przyjdę, czekaj!
Polska przeżywa trudne chwile.
Już idę, już, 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 już.
Przygnieciona brzemieniem długów, gospodarczych restrykcji,
Cześć Kosa, co robisz?
No, dziennik sobie oglądam, piwko
Zachodniej propagandy pełnej oszczerstw i
Ale...
sobie strzelę.
narzuconej nam demoralizacji.
We, nawet mnie nie denerwuj.
Dlatego potrzebne są odrodzenie moralne i jedność, uwzględniająca
Wiesz co, zrobiłem lemoniadę, a ty piwo pijesz. Co to ma być? Nie, ja ci dam, bo...
No to nalej
polski świadomy
Nie, bo to jest bardzo zdrowa
mi trochę.
Jestem przekonany, że im bardziej podkreślamy jedność, a prawdziwa jedność
lemoniada, wiesz, ogólnie bardzo dużo witaminy C i...
Dzięki, Kajba, ty to, ty to dbasz o mnie.
jest efektem dobrej woli i ofiarności, tym większe szanse podejmiemy na drodze moralnej odnowy.
No, także weź spróbuj, powiedz co tam ten...
Były to fragmenty wywiadu Jana Grabowskiego
A to sodo, woda sodowana jest?
Tak, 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 destylka, nie?
dla Polskiej Agencji Prasowej.
Tylko.
A oto opinia
O, to, to się...
No, tylko destylka.
dziennika po wczorajszej decyzji władz.
O, kurde bela, naprawdę niezła.
Ha.
Stary, musisz mnie nauczyć robić tą lemoniadę.
Pooglądaj kuchnię eksperymentalną, to stamtąd mam ten przepis.
Dzięki, Kajba.
Proszę bardzo.